Ach, kobiety, kobiety, któż was zrozumie? Chyba tylko ten, kto kochać was umie. Z okazji Dnia Kobiet wszystkim paniom pragnę złożyć najserdeczniejsze życzenia. Przede wszystkim dużo, dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, oby na waszych twarzach przez cały rok gościł uśmiech, tak jak w dniu dzisiejszym. Życzę wam, abyście były szczęśliwe, wspaniałe, a przede wszystkim kochane. Wszystkiego najlepszego, drogie panie.
Drogie Panie, bez Was nie istniałby świat, ani nie byłoby miłości. Życzę, aby każda z Was, z tego, że jest kobietą, czerpała satysfakcję i radość. I niech Wam w tym wszyscy pomagają, otaczając Was szacunkiem, uwielbieniem i miłością. A nam wszystkim życzę, żeby to była ostatnia wiosna z maseczkami na Waszych buziach.
Drogie Panie, jeden dzień to stanowczo za mało, by wyrazić naszą wdzięczność dla Was. Ale w Dniu Kobiet składam Wam najserdeczniejsze życzenia, żeby w codziennych trudach zawsze towarzyszyło Wam słońce, pomimo że dzisiaj pogoda wygląda zupełnie inaczej. Dużo optymizmu, pogody ducha i na ten trudny czas dużo zdrowia dla Was i Waszych bliskich. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam serdecznie.